Mamusia kazała. Dziękuję. Co wyście wy narobili? Melinę, melinę!
Czy po co jeszcze mamy iść?
Po jedną ziemię no. I jeszcze idziemy po y, puszki dla kotów. Dla tych głupich kotów.
Zaczęło padać. Jesteśmy trochę w dupie.
Z kapeluszem czy bez? Ale gówno, muszę się rozgrzać.
Cała ulica błyszczała uśmiechem tego typa. W krzykach ostrych jak papryka brzmiała jego chrypa. Szwendał się po klitach zrzęda z twarzą cynika. Typo złotny żeglarz życia witał mój dzień dziś.
O kurwa, widziałeś?
Mówił, nie każdy przypał ujdzie ci. Melanże lubił, swój cień gubił, złotem zgrzytał mi. Jak głupi, żyjesz dopóki nikt nie ściga cię za długi. Przy mnie ostatni hajs wydał na szlugi. Mówił, te same dni, te same sny. Cokolwiek robisz, ten sam syf, te same drogi. Ulicy pupil, dobry człowiek, reszta do dupy, szczęścia nie kupisz. Gdy kłopoty piętrzą się po sufit. Mówił, z warszawskim ojcem chrzestnym masz do czynienia. Serce kolcem przeszył, głodem przymierał wielki rekin nieraz. Gonił kawałek chleba, po miejskich kiblach biegał. A kiedyś hajs, dziwki, koks i was regal. Szybki prąd go porwał, jak torbar, śliski nielegal. Życie to myśli regał, sny o tym, czego się nie ma. Mówił, nic się nie zmienia, patrzy spod tych samych powiek, kręci się ziemia. Pozwól, że coś ci opowiem, pozwól. Ten rajski ogród zaczął się, gdy skończyłem liceum. Życie jak w baśni, dążyłem do celu. Jeden z bandy frajerów, który chciał zostać poetą i zadarł sprawa literą w pogoni za monetą. Kara i terror, bo w szkołach nie znalazłem spokoju. Zacząłem szukać tego snu gdzie indziej. Smaku hardkoru pieprzyć indeks, przemyca marak, abzynt, bo przecież widzę, ile świat już w tym znalazł kabzy. Idę, ten sam dzień, ten sam sen, błogosławi Allah. Mój spokój zgubił się, świat zatruł jak kurara mnie. Wiara? Byłem gangsterem na szczytach wojny. Teraz mam życie szczere, mam spokój i jestem wolny. Ten sam dzień, ten sam sen. Ten sam dzień, ten sam sen.
Te same dni, tak jak rekurencje w lustrach. Te same sny, chociaż każdy z nich jest inny. Te same dni, tak jak rekurencje w lustrach. Te same sny. Może ten dzień jest po to, by dać mi nadzieję na to, że widząc siebie w lustrze opisuję prawdą wszystko. Może da nadzieję na tą rzeczywistość, zwariowało życie, chociaż ja chcę jeszcze błysnąć może.
Definitywnie debil.
Może ten dzień jest po to, by nie było gorzej, by kolejny
Pobiłeś gawa, który robił na teatrze pomiędzy tymi rurkami. To jest jeszcze kurwa cięższe.
Tyle miejsca.
No to jest tyle miejsca dosłownie. Da fuck.
Ja mam małe stopy, nie?
Coś. Stary, jakby nawet beka stąd nie zrobię. Stąd, tak.
stara droga, którą zawsze mijam.
Jakby... A ty...
Te same sny, te same dni, co dzień się przewija.
Życie, patrzy na to tak, jak patrzę, a wy jak patrzycie.
Zrób murka na trawę.
Wyobraźnia jest hamulcem życia.
No na luzie.
Marzyciel, nie jestem sam, znajdę się tam wśród setek liter. Ktoś mówił mi:
Te same sny, przecież co dzień śnicie.
ja o świcie chcę budzić się z ułożonym życiem, to wiem, z porządkiem w głowie, wzrokiem spod pewnych powiek, wtedy powiem szczerze, warta była praca, te same sny, te same łzy, mam do kogo wracać.